Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Działanie prorockie Ducha Bożego. Katecheza świętego Jana Pawła II, wygłoszona 14 lutego 1990 roku. Na podstawie danych biblijnych przytoczonych w poprzedniej katechezie możemy mówić o aspekcie prorockim oddziaływania Ducha Bożego na przywódców ludu, na królów i na Mesjasza. Aspekt ten zasługuje na pogłębioną refleksję, jako że profetyzm jest jakby nicią łączącą całe dzieje Izraela, zdominowane przez wspaniałą postać Mojżesza, największego z proroków, który poznał Pana twarzą w twarz. W miarę upływu stuleci podwójne określenie prawo i prorocy staje się dla Żydów wymowną syntezą ich duchowego dziedzictwa, które Bóg powierzył swojemu ludowi. Bóg przemawia i działa przez ojców i z pokolenia na pokolenie przygotowuje nowe czasy, a czyni to za pośrednictwem swojego ducha. Historyczne zjawisko profetyzmu wiąże się niewątpliwie z darem słowa. Prorok to człowiek, który przemawia w imieniu Boga. Przekazuje swoim słuchaczom lub czytelnikom to, co Bóg pragnie oznajmić o czasach współczesnych i przyszłych. Duch Boży ożywia słowo i czyni je skutecznym. Sprawia, że postać i słowa proroka nabierają niejako boskiego patosu, a przez to stają się przenikliwe, niekiedy pełne pasji i cierpienia, zawsze pełne siły. W Biblii nierzadko spotykamy opisy znamiennych epizodów, gdzie mowa jest o osobach, na których spoczął Duch Boży i które natychmiast zaczynają prorokować. Tak dzieje się w przypadku Balaama. Gdy ogarnął go Duch Boży, zaraz zaczął głosić swoje pouczenie, mówiąc: wyrocznia tego, który słyszy słowa Boże, który ogląda widzenie Wszechmocnego, który pada, a oczy mu się otwierają. To znane proroctwo odnosi się bezpośrednio do walk Saula i Dawida z Amalekitami, ale równocześnie nawiązuje do przyszłego Mesjasza. Widzę go, lecz jeszcze nie teraz. Dostrzegam go, ale nie z bliska. Wschodzi gwiazda z Jakuba, a z Izraela podnosi się berło.
Inną cechą ducha prorockiego, pozostającego w służbie słowa, jest jego zdolność udzielania się i niejako dzielenia, zależnie od potrzeb ludu. Kiedy Mojżesz niepokoi się, że sam nie podoła obowiązkom wodza i zarządcy Wielkiej Rzeszy Izraelitów, liczącej już 600 tysięcy mężów, Pan każe mu wybrać i zgromadzić 70 mężów spośród starszych Izraela, o których wiesz, że są starszymi ludu i nadzorcami. Następnie wziął z ducha, który był w nim, i przekazał go owym 70 starszym. A gdy spoczął na nich duch, wpadli w uniesienie prorockie. Następca Eliasza, Elizeusz, odwołuje się wręcz do zasady, w myśl której syn pierworodny dziedziczy podwójną część majątku ojca. I prosi o dwie części ducha, wielkiego proroka. W ten bowiem sposób to on pośród rzeszy proroków i ugrupowań ich uczniów zostanie uznany za głównego duchowego dziedzica Eliasza. Duch jednak nie przechodzi z proroka na proroka na podobieństwo ziemskiego dziedzictwa. Udziela go Bóg. I tak też się stało. Duch Eliasza spoczął na Elizeuszu, mówią uczniowie proroków. Izrael, spotykając się z sąsiadującymi z nim ludami, miał wielokrotnie okazję do zetknięcia się z przejawami fałszywego profetyzmu uprawianego przez grupy ludzi charakteryzujących się egzaltacją, którzy nie mając Ducha Bożego, usiłowali go zastąpić muzyką i gestykulacją, a niekiedy wręcz przyłączali się do wyznawców Baala. Eliasz zwalczał ich zdecydowanie, osamotniony w swojej wielkości. Natomiast Elizeusz utrzymywał kontakty z niektórymi grupami proroków, którzy zdołali się opamiętać. Autentyczna tradycja biblijna broni i domaga się uznania koncepcji proroka jako człowieka Słowa Bożego, powołanego przez Boga, tak jak powołany był Mojżesz, dla kontynuowania tej samej misji. Bóg bowiem przyrzekł Mojżeszowi: wzbudzę im proroka spośród ich braci, takiego jak ty, i włożę w jego usta moje słowa. Będzie im mówił wszystko, co rozkażę. Z tą obietnicą łączy się ostrzeżenie przed nadużywaniem autorytetu prorockiego. Lecz jeśli który prorok odważy się mówić w moim imieniu to, czego mu nie rozkazałem, albo wystąpi w imieniu bogów obcych, taki prorok musi ponieść śmierć. Jeśli pomyślisz w swym sercu, a w jaki sposób poznam słowo, którego Pan nie mówił? Gdy prorok przepowie coś w imieniu Pana, a słowo jego będzie bez skutku i nie spełni się, znaczy to, że tego Pan do niego nie mówił.
Innym kryterium, które pozwala ocenić prawdziwość słów proroka, jest jego wierność nauce danej Izraelowi przez Boga, zachowywana wbrew wszelkim pokusom bałwochwalstwa. Stąd wrogość wobec fałszywych proroków. Prorok, jako rzecznik Słowa Bożego, winien zwalczać ducha kłamstwa, który przemawia przez fałszywych proroków, i chronić lud przed ich wpływem. U Ezechiela czytamy, że jest to misja otrzymana od Boga. Pan skierował do mnie te słowa. Synu człowieczy, prorokuj przeciw prorokom izraelskim. Prorokuj i mów do tych, którzy prorokują we własnym imieniu. Biada prorokom głupim, którzy idą za własnym rozumieniem, a niczego nie widzieli. Prorok, mąż słowa, winien być także, jak mówi Ozeasz, mężem natchnionym. Nie tylko własny duch, ale i duch Boży musi w nim przebywać, by mógł on przemawiać w imieniu Boga. Koncepcję tę rozwija przede wszystkim Ezechiel, co wskazuje, że w jego czasach uświadamiano już sobie, czym w istocie jest profetyzm. Aby prorok mógł przemawiać w imieniu Boga, musi być w nim obecny Duch Boży. Jego obecność ujawnia się poprzez kontakt, który Ezechiel nazywa widzeniem. Działanie Ducha Bożego w tym, który go dostępuje, jest gwarancją prawdziwości jego słów. Pojawia się tu raz jeszcze zależność między Słowem i Duchem, która zarówno pod względem językowym, jak pojęciowym przygotowuje do zrozumienia relacji zachodzącej na wyższym poziomie w Nowym Testamencie między Słowem i Duchem Świętym. Ezechiel ma świadomość tego, że jest człowiekiem ożywianym przez Ducha. I wstąpił we mnie Duch i postawił mnie na nogi. Potem słuchałem tego, który do mnie mówił. Duch przenika do wnętrza proroka. Stawia go na nogi. Czyni go świadkiem Bożego Słowa. Podnosi go i rusza z miejsca. Podniósł mnie duch i zabrał. W ten sposób przejawia się dynamizm ducha. Ezechiel dodaje przy tym, że mówi o Duchu Pańskim. Dynamizm jako jeden z aspektów prorockiego działania Ducha Bożego zostaje uwypuklony w proroctwach Aggeusza i Zachariasza, którzy po powrocie z wygnania usilnie nakłaniają Żydów do odbudowy świątyni jerozolimskiej. Po pierwszym proroctwie Aggeusza pobudził Pan ducha Zorobabela, namiestnika Judy, i ducha arcykapłana Jozuego, a także ducha całej reszty ludu. Przyszli więc i wzięli się do pracy przy domu swego Boga, Pana zastępów. W drugiej wyroczni Aggeusz ponawia obietnicę skutecznej pomocy Ducha Pańskiego. Nabierz ducha, Zorobabelu, nabierz ducha, arcykapłanie Jozue.
Nabierz też ducha cały ludu ziemi, wyrocznia Pana, do pracy. Duch mój stale przebywa pośród was, nie lękajcie się. Podobne jest proroctwo Zachariasza. Oto słowo Pańskie do Zorobabela. Nie siła, nie moc, ale duch mój dokończy dzieła, mówi Pan zastępów. W czasach bezpośrednio poprzedzających narodziny Jezusa nie było już proroków w Izraelu i nikt nie wiedział, jak długo miała trwać ta sytuacja. Jeden z ostatnich proroków, Joel, zapowiedział jednak powszechne zstąpienie Ducha Bożego, które miało nastąpić, zanim przyjdzie Dzień Pański, dzień wielki i straszny, i ujawnić się przez niezwykłą powszechność daru prorokowania. Pan ogłosił ustami Joela: I wyleję potem ducha mego na wszelkie ciało, a synowie wasi i córki wasze prorokować będą. Starcy wasi będą śnili, a młodzieńcy wasi będą mieli widzenia. Tak oto miało się wreszcie spełnić wypowiedziane przed wiekami życzenie Mojżesza. Oby tak cały lud Pana prorokował, oby mu dał Pan swego ducha. Natchnienie prorockie miało spłynąć nawet na niewolników i niewolnice, przezwyciężając wszelkie podziały kulturowe i społeczne. Wtedy też zbawienie miało stać się dostępne dla wszystkich ludzi. Każdy, który wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Proroctwo Joela spełniło się w dniu Pięćdziesiątnicy. Mówiliśmy o tym w jednej z poprzednich katechez, cytując słowa Piotra Apostoła, które mógł on wypowiedzieć wobec oniemiałego tłumu. Spełnia się przepowiednia proroka Joela. Przytoczył potem słowa wyroczni i wyjaśnił, że Jezus wyniesiony na prawicę Boga otrzymał od Ojca obietnicę Ducha Świętego i zesłał go w obfitości. Od tej pory prorockie działanie Ducha Świętego stale objawia się w Kościele i jest w nim źródłem światła i siły.
Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas ode złego.